W ostatnim czasie dzieje się bardzo dużo na świecie. Oczywiście zawsze tak było, niemniej jednak ostatnie tygodnie przynoszą skrajnie niebezpieczne wydarzenia, jak chociażby te związane z atakiem chemicznym w Syrii oraz odwetowym bombardowaniu, jakie zostało przeprowadzone na rozkaz Donalda Trumpa. Jednakże dzisiaj skupmy się na słowach papieża Franciszka, które zostały niedawno ujawnione i rozpowszechnione. W homilii z 4 kwietnia 2017 roku obecny papież wypowiedział słowa, które mogą zszokować każdego. Otóż Franciszek wydaje się być delikatnie oderwanym od nauki, jaka płynie z kart Biblii, nauki, jaką rozpowszechniał Jezus z Nazaretu. Czy w grę wchodzi niski poziom wiedzy w tej dziedzinie, czy może jest to działanie zamierzone, lub może mamy do czynienia z manipulacją, jakiej jest poddawany obecny papież? Oto co papież Franciszek powiedział. Ale czym jest dla nas krzyż? Tak, noszę krzyż, by pokazać, że jestem chrześcijaninem. To jest w porządku, jednakże nie tylko jako odznaka, tak jak w jakiejś drużynie, odznaka wskazująca na przynależność do jakiejś drużyny, ale jak powiedział Franciszek, jako wspomnienie tego, który dla nas stał się grzechem, który stał się diabłem, wężem. Tak się uniżył aż do całkowitego unicestwienia. Czy można dokonać nadinterpretacji Biblii i stwierdzić, że Jezus unicestwił się do tego stopnia, że stał się szatanem? Szczerze powiedziawszy, ciężko mi jest nawet o tym mówić, ponieważ trudno uwierzyć w to, co przekazuje nam obecny papież. Wielokrotnie spotykałam się już z dziwnymi teoriami Franciszka. Czy jest to kolejny znak czasu? Przecież takiej wypowiedzi nie można zakwalifikować jako lapsus słowny. Jak można porównywać diabła do Jezusa? Niestety jest to kolejna wypowiedź obecnego papieża, która wprowadza zamęt, niezrozumienie i chaos. Trudno się pogodzić z tego typu stwierdzeniami. To nie tylko jest niezgodne z Biblią i nauczaniem Jezusa, ale także niezgodne ze zdrowym rozsądkiem.